Witajcie, moi drodzy. Przez przypadek znalazłem się w Katmandu, stolicy Nepalu, bo pierwotnym planem moim było podróżowanie czy chodzenie po górach w Indiach, ale w Indiach mnie nie chcieli, bo problemy z wizą były, żeby tak krótko powiedzieć, bez żadnego przedłużania, i deportowali mnie do najbliższego kraju. Powiedzieli, że z najbliższego kraju, że nie mogę znowu starać się o wizę, więc e, muszę z zagranicy się starać. I tak znalazłem się tutaj w ten sposób. No i muszę iść poszukać jakiejś taksówki teraz, bo jestem głodny, zmęczony, niewyspany, bo dwadzieścia cztery godziny ponad mnie trzymali na lotnisku z tego powodu, że tam mi się wiza skończyła. No i tak wygląda to wszystko tutaj w Katmandu. O, tu są palmy nawet, a kto by pomyślał, że tu mogą być palmy, nie? Także milicjant jeden i drugi mandaty wypisuje. No, idę coś poszukać, jakiejś taksówki. Zobaczymy, czy coś znajdę. No, pochmurno, może nie tak do końca, ale jest trochę. No to do zobaczenia. A zdecydowałem się na pójście do najbliższego jakiegoś tutaj hotelu, wynajęcie pokoju i tam starania się o tą indyjską wizę. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Czy znajdę pokój jakiś w miarę tani. No, bo nie ma co w jakichś ekskluzywnych pokojach. Tutaj milicjant stoi, zatrzymuje samochody. Nie wiem dlaczego. A tak sprawdza, może nielegalnych emigrantów, może, nie wiem. Czy przejeżdżają. No, także jest jak jest. Zrobię, co mam zrobić z tą wizą i może jutro dalej będę kontynuował podróż. No, tu jest, widzę, jakaś kolumna witająca turystów. A zmęczony jestem. Nie chce mi się chodzić ani nic. No.
Także nie wiem, wiesz, pierwszy raz trzymam takie GoPro Kevina, pożyczył mi. Chociaż ja za nie pieniądze dałem, ale uczę się go używać, więc nie wiem, jak to wyjdzie na filmie. O, tutaj Sagarmatha Cement Juni Junilai Welcome. Nie wiem, czy to było widać, a tam jest Welcome to Nepal. I oczy Buddy, chociaż nie wiem, czy to Buddy, czy jakiegoś innego masona, ale obserwują mnie, no. Nie wiem, jakby to tutaj... A, dziwnie na mnie patrzy, no nie wiem, jak to skomentować. Także idę do pokoju hotelowego. Może coś znajdę, no. Tutaj właśnie są budynki, widzę. Tak. Ludzie już zaczepiają podróżnych. Tak widać. O, zobaczcie, jakie tutaj przejście mają. Tutaj. Jak dla bydła gdzieś w Nebrasce albo Wyoming, żeby na autostradę nie wchodziło, no. Więc zobaczymy. O, piesek sobie po ulicy biega. Tutaj turyści spędzają wolne chwile albo miejscowi. To tak. Wojsko. Pełno motorów. I przechodzimy na drugą stronę. Idziemy. Nie ma co, bo się nie przejdzie. No, bo mnie by przejechał. No. Dobra, może coś tu się znajdzie, jakiś hotel. O, tu jest guest house. Idę tu zobaczyć. No to na razie... O, by mnie przejechał znowu, no. Idę zobaczyć, co się tu dzieje. No to wynająłem pokój na jedną noc. No wiecie, w basemencie, jak to Polak, w Chicago. Idziemy go zobaczyć. Pokój jeden zero cztery. Mam nadzieję, że będzie dobry, no. Ma mieć wspólną łazienkę. Tu miałem skręcić.
Hi. Namaste. I tu jest. O, tu jest, otworzył mi pokój. O, widzicie, jaka kłódeczka. Takie zamknięcie hotelowych drzwi na kłódkę. No. No to witajcie. No, łóżko jak łóżko może być. Wiatrak chodzi, jest trochę upalnie. Nie może upalnie, ale bardzo wilgotno. No mała mieścina, ale jakoś przeżyjemy, nie? No dobra, no to na razie idę się wykąpać i chyba spać, albo nie wiem, albo najpierw pójdę coś, albo najpierw pójdę coś zjeść, a później spać. Chyba tak. No to nara.
मायाको बोलीमा ज्यानको माया मनैको झोलीमा, रमाइलो रमाइलो बस्तीरैमा, रातो रातो सिन्दुरलाई दिन्छु शिरैमा, भेटेको मायालाई प्रेमी बजारमा, रोजेको तिमीलाई हो मैले हजारमा, कान्छो मादल पल्टनको टोलीमा, पल्टनको टोलीमा, दाजु टुना मायाको बोलीमा, ज्यानको माया मनैको झोलीमा। त्यो डाँडा हेर सर्लकै नाच्यो सल्लाहको बोटैले, छोइदिए हुन्थ्यो एक बेर मलाई मोहनी ओठैले, तिम्रै हो जोबन तिम्रै हो माया तिम्रै हो नजर, हेर्नु छ मलाई त्यो छातीभित्र मायाको सहर। कान्छो मादल पल्टनको टोलीमा, पल्टनको टोलीमा, जादु टुना मायाको बोलीमा, ज्यानको माया मनैको झोलीमा। आकाशैभरि गुरुरु उड्ने वैशालु धान तिमी तिमी बसेकी हुन्छौ यो मेरो मनभरि। शिशिर पछि बसन्त आउँछ दाचुली फेरेर, के माया भनी बोलाइदेऊ मलाई एकपल्ट हेरेर। ए रमाइलो रमाइलो कोसीतिरैमा रातो रातो सिन्दुर लगाइदिन्छु सिरैमा। प्रेमी बजारमा रोजेको तिमीलाई हो मैले हजारमा, रोजेको तिमीलाई हो मैले हजारमा। घन्टोमा र पल्टनको टोलीमा, पल्टनको टोलीमा जादु टुना मायाको बोलीमा, ज्यानको माया मनैको झोलीमा, ए जादु टुना मायाको बोलीमा, ए ज्यानको माया मनैको झोलीमा, ए जादु टुना मायाको बोलीमा, ए जादु टुना मायाको बोलीमा।
Tak jak wcześniej wspomniałem, w Indii mnie nie chcieli, ale jak przyjechałem do Nepalu, to stwierdziłem, że do Indii już nie chcę wracać. Przez parę kilka dni włóczyłem się po mieście, robiłem różne zdjęcia, a postanowiłem sobie polecieć w Himalaje nepalskie, do miejscowości lecę teraz Pokhara i tam będę chciał dojść do Annapurna Base Camp. Annapurna taki jeden z ośmiotysięczników. Mam nadzieję, że dam radę, chociaż czasu mam mało na to, bo prawie cały tydzień straciłem, będąc w Katmandu, bo wcześniej chciałem lecieć, ale loty były odwoływane z powodu złej pogody. Dzisiaj coś się udało uratować, jest słonecznie i można lecieć, bo przedtem były same deszcze i lotniska były w górzystych rejonach pozamykane. Także trochę widoków na Katmandu, jak to miasto wygląda w otoczeniu gór. Mówią, że jedno z też najbezpieczniejszych lotnisk na świecie, bo jest otoczone lotnisko górami i piloci muszą z dużej wysokości schodzić przy dużej prędkości na dół i nie każdy pilot to potrafi, tylko doświadczeni mogą tutaj latać. No, taką plotkę słyszałem, ile w tym prawdy, to nie wiem. No dobra, koniec gadania, podziwiamy okoliczne miejscowości. Tutaj samo Katmandu ma z milion sześćset mieszkańców, a główna religia dziewięćdziesiąt procent to hinduizm, reszta buddyzm. Chrześcijaństwo się nie liczy tu.
Hello ladies and gentlemen, covid उन्नाइसको वर्तमान महामारीको स्थितिबारे हामी सबैलाई जानकारी नै छ। यस महामारीको रोकथाम र फैलिन नदिनुको लागि यति एयरलाइन्सबाट आफ्ना यात्रु महानुभावहरूमा अवश्य सुरक्षाका उपायहरू गरिरहेको बेहोरा सर्वविदित छ। हामी हाम्रो यात्रु महानुभावहरूबाट पनि यस विषयमा सहयोगको अपेक्षा राखेका छौँ। कृपया उडान अवधिभरि मास्क लगाइराख्नुहुन, क्याबिनमा हिँडडुल नगरिदिनुहुन र उडानको अवधिमा स्वास्थ्यमा केही समस्या आएमा हामी उडान कर्मचारीहरूलाई जानकारी गराइदिन हुन समेत अनुरोध गर्दछौँ। धन्यवाद।
Ladies and gentlemen, we all are well aware of the present situation of COVID nineteen. We would like to assure you that Yeti Airlines are implementing the major safety precaution to minimize the spread. Hence, we would like to request for your support to fight this current pandemic by using face masks throughout the flight. You are also requested to remain seated and avoid unnecessary movement inside the cabin. Please inform the cabin crew immediately regarding any health issue during this flight. Thank you.
No, ogłoszenie o covidzie, ale prawie nikt maski nie ma. Włączając to mnie, oczywiście. No dobra, to by było na tyle, bo chmury są już i nie będzie nic widać. Także pozdrowionka dla oglądających. No to po krótkim locie, około czterdziestominutowym, zaczynamy lądować. Niebo było przez cały czas zachmurzone, jak, <coughs> jak widać. Nie sposób było zobaczyć tych prawdziwych Himalajów, tylko takie wzgórze, jak tutaj co widać na zamieszczonym obrazku.
अहिले तथा सूचित ट्रेन हामी पोखरा विमानस्थलमा अवतरण गरेका छौँ। कृपया विमान पुरा नरोकिएसम्म आफ्नो सिटको पेटी नफुकाल्नुहोला। बाहिरको तापक्रम तीस डिग्री सेल्सियस रहेको छ। विमानबाट बाहिर ओर्लिनु अघि आफ्नो सम्पूर्ण सामानहरू जाँच गरिदिन हुन अनुरोध गर्दछौँ। यति एयरलाइन्सको उडान सम्बन्धी जानकारीको लागि कृपया हाम्रो ग्राउन्ड स्टाफहरूसँग सम्पर्क राख्न हुन अनुरोध गर्दछौँ। जहाजबाट बाहिर ओर्लिँदा कृपया भौतिक दूरी कायम राखिदिन हुन अनुरोध गर्दछौँ। यति एयरलाइन्ससँगको यो उडान सुखमय रह्यो होला भन्ने विश्वासका साथ पुनः सेवा गर्ने आशा राख्दै बिदा माग्दछौँ।
No, to by było na tyle.
नमस्ते।